Roszeniu tej nawierzchni. Znowu pewnie troszeczkę zagadek Tomek będzie na torze i można to wykorzystać. I miejmy nadzieję, że wykorzystają to biało-czerwoni.
Tak, no miejmy taką nadzieję. Tutaj te roszenie toru i równania są naprawdę identyczne. Jeżeli chodzi o równania toru, jeżeli chodzi o polewanie, to ta polewaczka różnie ma dwa miejsca, z której, z których leci woda z góry i z dołu. Także ten tor teraz jest podobnie przygotowany jak na każdej, na każdej przerwie. Teraz był troszeczkę zroszony, także trzeba mieć nadzieję, że zawodnicy polscy wyciągnęli wnioski i wiemy, że polska kadra jest bardzo zmotywowana i przy y, trenerze Cieślaku tutaj nie ma, y, nie ma jazdy, trzeba jechać do końca bardzo mocno, ambitnie i tutaj wierzymy w to, że mocna rozmowa trenera z zawodnikami dała, da jakieś efekty. Czekajmy, zobaczymy tor po równaniu. Ostatnie trzy biegi, miejmy nadzieję, że Polacy odrobią straty.
Czerwony Drabik w żółtym, Kildemand w niebieskim, Pawlicki w białym, Lindbäck. To biało-czerwoni wyjdą na podwójne prowadzenie, ależ tam ciasno się zrobiło, ale kapitalnie pojechał Drabik, bo on nie zostawił miejsca przy krawężniku Lindbäckowi, zamknął mu tam drzwi przy krawężniku, ależ teraz Kildemand zaskoczył i Lindbäcka, i także niestety Drabika. Prowadzi zdecydowanie w przodzie Piotr Pawlicki, ale Drabik tutaj nie da za wygraną. No potrzebny jest wygrany wyścig, by jeszcze ciągle biało-czerwoni mieli szansę na korzystny re re rezultat w tym spotkaniu. Stracił teraz Drabik. Oglądają się na siebie Lindbäck z Kildemandem, zdają sobie sprawę z tego, że remis pomoże im zbliżyć się do triumfu tutaj nad reprezentacją Polski na Stadionie Narodowym. Jadą umiejętnie parą, no i nie chcą pozwolić, by ten nieopierzony osiemnastolatek, który jest u progu swojej kariery, pomieszał im krzyki. No, robił co mógł Maksym Drabik, no ale niewiele mógł. No, co doświadczenie to doświadczenie. Kildemand, Lindbäck, no spoglądali sobie w oczy, no jechali niemalże całą szerokością, stawali w poprzek, żeby Max ich nie wyprzedził. Zwycięstwo Piotra Pawlickiego, no ale czwarte miejsce Max.